Pora kasztanów. Rozdział 21. Teraz w Warszawie już jesień. Idę przez park, w którym minęło nam lato, jakiego już nie będzie. Liście pod nogami i liście pływają po wodzie. Przez gałęzie przebija słońce tak zwyczajnie, jak na złych obrazach albo bardzo dobrych fotografiach. Żwirowe alejki i alejki asfaltowe. Gołębie i wróble. Wciąż jeszcze sporo zieleni i białe łabędzie w stojącej wodzie królewskich stawów. I wszystkie tamte godziny zamknięte jak w klatce, przez którą idę słysząc swoje kroki. Graliśmy nasze role dzień po dniu, coraz lepiej wiedząc, że tylko my możemy je zagrać i nikt tego za nas nie zrobi. Ale nie od razu było to takie oczywiste, jak wydaje się teraz, kiedy w Łazienkowskim Parku pękają już kolczaste, zielone kule dojrzewających kasztanów, a ja idę przez ten park, szukając Irminy. Co się dzieje w drugim człowieku, kiedy patrzy na ciebie i ty patrzysz mu w oczy i nie ma między wami słów? Co się dzieje na tamtym brzegu, na którym twoje spojrzenie nigdy nie zdoła cię przenieść? Irma! Wiatr uderza w szyby, jakby chciał je wgnieść. Zacina deszczem, stuka w okno zerwanym kablem telewizyjnej anteny. Prawie ciemno. Burza. Ale zanim zwaliła się ta burza na miasto i na nas zaskakująco gwałtownie i nagle, choć wszyscy na nią czekali, najpierw był ten poprzedni wieczór, kiedy telefon nie odzywał się długo, a Irmina pytała, czy denerwuję się, i pomyślałem, że ona może chce, żebym zaprzeczył, sama siebie chce uspokoić. Co się dzieje w drugim człowieku, kiedy patrzy na ciebie? Nie umiałem skłamać. Tak. Irma, przestań wyczekiwać. Co ci to da? Mama dzisiaj znowu nie przyjdzie. Ma jakieś zastępstwo, nocny dyżur. A dziadek pewno położył się wcześniej spać i dlatego nie dzwoni. Nie wierzę. W co? Ani w jedno, ani w drugie. Chwila ciszy przedłuża się i teraz Irmina patrzy na mnie inaczej niż przed chwilą. Patrzy inaczej niż przez te wszystkie dni. Ja też nie wierzę, mówi. Ale co na to poradzimy? Udajemy więc obydwoje, że oglądamy film. Długo udajemy. Biegną minuty i nagle telefon. Drgnąłem. Już drugi dzwonek i trzeci. Dlaczego żadne z nas nie podnosi słuchawki? Wreszcie ja to robię. Jakiś obcy głos pyta o Irmę. Jest w domu, chwileczkę, zaraz poproszę. Odkładam słuchawkę i mówię prawie szeptem. Sokołowska, znasz taką? Kto? Irma otwiera szeroko oczy, zdumiona czy przestraszona. Ale niby czego miałaby się bać? Pyta. Młody głos czy stary? Chyba młoda, dziewczyna jakaś. Nie chcesz rozmawiać? To powiem, że się kąpiesz, no. A co to da? Mówi Irma i podchodzi do telefonu. Przysłuchuję się uważnie, ale niewiele z tej rozmowy można się dowiedzieć.
To ty. Nie wyjechałaś na wakacje? No tak. Słuchaj, ja nie mogę wyjść. Nie, jutro też nie będę mogła. Chora jestem. Przyjdź ty do mnie. Choćby zaraz. Możesz? Tak. Sama. Na pewno będę sama. To brat, ale on właśnie wychodzi. Słucham zdumiony. Nigdzie przecież nie mam zamiaru wychodzić. Chcę się odezwać, ale Irma macha ręką, żebym nie przeszkadzał. Podaje adres. Zaczyna tłumaczyć, jak się do nas idzie. Koniec rozmowy. Kto to był? Dlaczego ja mam wyjść z domu? Dziewczyna z mojej klasy. Zjesz coś szybko, zaraz ci dam i wyjdziesz na godzinę, dwie. Ale dlaczego? Irmina jest już w kuchni. Stamtąd mi odpowiada. Zrób to dla mnie. Powiedziałam jej, że będę sama. Możesz sobie iść do Czeremchy. Dziękuję za pozwolenie. Po co tam pójdę? Teraz, o 9:00. A zresztą pokłóciłem się z Kaśką. O co? O ciebie, odpowiadam. A właściwie nie wiem o co. Zresztą Katarzyna pewno już wyjechała z Warszawy. Nigdzie nie wychodzę. Mogę przejść do pokoju dziadka. Chodź tu coś zjeść i zaraz sobie pójdziesz, Marek. Zabierz psa, niech się przeleci. Słyszysz? Zły jestem. Już wiem, że jednak wyjdę z domu. Przejdę się z Karpą do Nowego Światu, obejrzę wystawy. Jeszcze tam dzisiaj nie byłem. Ale właściwie dlaczego mam to wszystko robić? Po prostu dlatego, że ja cię proszę, mówi Irmina i uśmiecha się do mnie. Niewesoły ten uśmiech. Szybko kończę herbatę, wołam Norę i już bez słowa wychodzę. Tuż za drzwiami, ledwie je zatrzasnąłem, usłyszałem dzwonek. To u nas, znowu telefon. Wróciłem. Pies został na schodach. Kto to? Pytam. Dziadku, okazuje się, że Marek jeszcze nie wyszedł. Zaraz mu oddaję. I do mnie. Masz, no widzisz, doczekałeś się jednak tego telefonu. Dlaczego tak późno? Co się stało? Zaczynam podnosić głos. Niech dziadek nie pyta, co u mnie, ważne, co u dziadka. Nie krzycz, dobrze słyszę, mówi dziadek. Irma powiada, że właśnie wychodzisz z psem. Zrób długi spacer, niech się dotleni. W dzień te straszne upały. No leć już, a jutro przyjdź do mnie przed południem, dobrze? I teraz daj mi Irminę. Chwileczkę, mama jest? Nie odpowiadam na to pytanie, bo nie wiem, co powiedzieć. Podaję słuchawkę Irminie. Dziadek pyta o mamę. Rozumiesz coś z tego wszystkiego? Odpowiedz mu jakoś i dajcie mi wszyscy święty spokój. Wychodzę. Tam znowu pies szczeka i drapie w drzwi. Z przedpokoju słyszę spokojny głos Irminy. Mama jest dzisiaj na nocnym dyżurze. Musiała dziadkowi mówić. Nie? Może jest na innym oddziale. A my tu zdrowi i cali. Marek zdenerwowany, bo pokłócił się z Kaśką. Trzasnąłem drzwiami z całej siły.
Czemu ty szczekasz, ofiaro losu? Myślę ze złością. Czego się bałaś? Dozorcy o tej porze nie spotkasz, bo pewno zalany jak zwykle. Poczekaj, zapalę światło. Nora wyskakuje do góry. Cieszy się nie wiadomo z czego. Ty to jesteś głupi pies, myślę sobie. Ale ja jestem jeszcze głupszy od ciebie. I pewno dobrze wiesz o tym, jak chyba wszyscy. Nora, wiesz czy nie wiesz? Pytam głośno psa. Nora wciąż szczeka i nagle słyszę za sobą. Przepraszam, chciałam przejść. To ty? Stoimy naprzeciw siebie. Nie jest tym spotkaniem zaskoczona. To tylko chwila i nie potrafię znaleźć ani jednego słowa, które byłoby tutaj odpowiednie. Poprawia okulary, nie patrzy na mnie. Odsuwam się pod ścianę. Proszę. Wchodzi na piętro, rozgląda się i dzwoni do naszych drzwi. Raz, drugi. Co ja tu jeszcze robię? Zaraz przecież Irmina otworzy jej. I wtedy słyszę. Ewa! Po co mi to mówisz? Pytałaś kiedyś. Zbiegam po schodach. Co mnie to wszystko obchodzi? Oni wszyscy i to, czego nie wiem o nich, czego nie rozumiem. A następnego dnia dziadek uśmiecha się do mnie, ale nie podnosi głowy. Leży nieruchomo. Podchodzę szybko do łóżka. Po raz pierwszy odwiedzam go na sali. Co to jest? Pytam. Co oni ci robią? Taki zastrzyk? Kroplówka. Spływa to wszystko do żyły godzinami. Okropnie nudne, mówi dziadek. Wzmacniają mnie. Siadaj, co słychać? Nic, powiadam. Zupełnie nic. Aha, był może u dziadka profesor Orzechowski? Nie. Antek Orzechowski? Dziwi się dziadek. A co, chciał tu przyjść? Skąd wiesz? Spotkałem go przypadkiem na Marszałkowskiej. Nie wiem, czy chciał. Pytam tylko. No tak, mówi dziadek po chwili. Wzmacniają mnie, wiesz, tymi kroplówkami, przed zabiegiem. Siadaj na łóżku. Niby nie wolno, ale nie ma stołków. Życzył sobie tej rozmowy. Chciał, żebym się dostał do szpitala przed południem, kiedy nie ma odwiedzających, a jego sąsiedzi z sali zabierani są na badania i opatrunki. Chciał mi coś powiedzieć, czy raczej liczył, że ode mnie czegoś się dowie. Przygotowują dziadka, więc jednak operacja. Dlaczego tak nagle? Oni tu nie lubią tego słowa. Mówią zabieg. Nie wiem, Marek, czym to się skończy. To znaczy, raczej wiem, ale ja już zgodziłem się na tę operację. Chyba dobrze zrobiłem, co? Milczałem. Tylko widzisz, jest taka sprawa. Ja mówiłem Irminie, że idę do szpitala tylko na badania. Obiecałem, że wrócę do domu, rozumiesz? Więc właśnie chciałem cię prosić, nic jej nie mów. Niech ona nie wie o tej operacji. Milczałem.
Inka się gryzie różnymi innymi sprawami. Ciężko jej i bez tego. Wasza matka też ma swoje zmartwienia. Zła pora, wiem, że to bardzo zła pora. Dobrze jednak zrobiłeś, że nie wyjechałeś z Warszawy, ale ci nie zazdroszczę tego wszystkiego. To nie mnie operują, dziadku. Tak, ale ty tu zostaniesz. Ty też. Uśmiechnął się prawie wesoło. Zawsze potrafił się uśmiechać dokładnie wtedy, kiedy to było innym potrzebne. Oczywiście, oczywiście, powiedział lekko, zwyczajnie, jakbyśmy rozmawiali sobie o pogodzie. No, więc umowa stoi? Nie powiesz nic Irminie? Ani słowa, tak długo, jak będzie można. Duszno w tej sali, nie ma czym oddychać, więc wyjdę stąd na chwilę. Jutro będą go operowali, a ja nie powiem nic Irminie. Przyrzeknę mu to i będzie spokojniejszy. Nie zdaję sobie sprawy, że ona wiedziała o tej operacji, zanim poszedł do szpitala. Mnie nie powiedziała ani słowa, żebym mógł spokojnie wyjechać na obóz? A może pomyślała o tym, że mogę już dziadka nie zobaczyć, jeśli wyjadę. Albo też czuła, że zrezygnuję z wyjazdu na wiadomość o operacji. Więc co? Szkoda jej było tego zagranicznego obozu? To nie miało sensu. Irmina jest na to zbyt mądra. A może sądziła, że bardzo mi zależy na tym wyjeździe, tak bardzo, że mimo wszystko wyjadę. I potem będę sobie robił wyrzuty. Chciała mnie przed nimi osłonić. Chciała mnie osłonić przed samym sobą? Nie miała do tego prawa. Nie wolno jej było w ten sposób decydować za mnie. Ale nie zapytam Irminy, jak było naprawdę. Od Zawistowskiego też nie chcę wiedzieć, dlaczego przyszedł wtedy na dworzec. Nie wyjechałem, zostałem tu, w mieście, na swój własny rachunek. Sam tak zdecydowałem. Okropnie duszno w tej sali. Drzwi otwierają się gwałtownie. Pielęgniarki wtoczyły wózek z pacjentem. Wszedł lekarz. Pomógł mi przenieść chorego na łóżko. Potem spojrzał na dziadka, na mnie. Nielegalne odwiedziny? Rzecz jasna, niczego nie widzę, powiedział głośno. A do pielęgniarek. Niech któraś z was odłączy tę kroplówkę. Wystarczy na dziś. Nie męczcie już pana. Wyszedł. Potem pielęgniarki. Dziadek wyraźnie odetchnął. Usiadł na łóżku i zaczął masować rękę. Zupełnie mi ścierpło od tego. Wczoraj wieczorem po raz pierwszy podłączyli mi to świństwo. Musiałem zostać w łóżku, dlatego nie mogłem zadzwonić do ciebie w tym czasie co zwykle. Irma mówiła, że denerwowałeś się, a ja właśnie nie chciałem, żebyście się martwili. Dziadku, przerwałem mu, kto to był? Niby kto? Ten lekarz. Doktor Sokołowski, chirurg. Dlaczego pytasz? I dziadek spojrzał na mnie uważnie. Sokołowski, Sokołowski, powtórzyłem sobie w myśli. To był ten lekarz, który robił Irminie opatrunek po wypadku. Mama przyjechała z nim sanitarką na sygnale w kilkanaście minut po moim telefonie do szpitala, więc on tak się nazywa. No i co? Dopytywał dziadek. O czym ty myślisz?
Skąd ten dziadka niepokój, o czym teraz myślę? Niepotrzebny, zbyt wczesny. Przecież nie wiem, co ma wspólnego ten lekarz z dziewczyną, która wieczorem przyszła do Irminy. Przecież nie zgadnę, po co przyszła. Odkrywają się jakieś karty, ale nie przeceniaj mnie, dziadku. Ja naprawdę nic nie wiem. Prosiłeś, żebym nie mówił Irminie o twojej operacji. Mówisz, że Irma gryzie się różnymi sprawami, tak? A czym ona się gryzie? Dziadek robił wrażenie zmęczonego. Dopiero teraz nagle to dostrzegłem. Poprawił sobie koc i długo wygładzał go dokładnie, jakby to właśnie było w tej chwili najważniejsze. Wiedziałem już, że niewiele usłyszę. Są tam takie różne sprawy, wiesz, takie co to ani w jedną, ani w drugą. Z której strony nie spojrzysz, to niby jest racja i zarazem jest źle. Nie wiem, jak długo mówił do mnie, ale wszystko to były tylko słowa. Bardzo niewiele widziałem za nimi. Zbliżało się południe. Było parno nie do zniesienia. Zbierało się chyba na burzę. Sala wypełniła się już. Nie byliśmy sami. Chorzy wrócili do swoich łóżek. Coraz to zaglądała jakaś pielęgniarka. Siedziałem przytępiały. Nie spostrzegłem nawet, kiedy przestał mówić. Dziadku, spytałem nagle, co ty o niej wiesz? Co ty naprawdę o niej wiesz? O kim? O waszej mamie? Zaskoczył mnie. Czy ja jego bardziej? Nie rozumiał, o co mi chodzi. Czekał. O naszej Irmie, uśmiechnął się do mnie. Dużo wiem. A przede wszystkim to, że jest nasza. Tak przecież powiedziałeś, prawda? I dobrze, że właśnie tak powiedziałeś. To niewiele znaczy, dziadku. Nie, to jest już bardzo wiele. O czym ty myślisz, Marek?